Witam ostatnią parę mentoringową, która jest dzisiaj z nami na zakończeniu programu mentoringowego. Jest z nami pan Damian Kardas, dyrektor Zakładu Generatorów, pełniących również funkcję prokurenta w firmie Ethos.
Witam serdecznie.
I nasz mentee, student Dawid Olechowski, student elektrotechniki.
Witam również.
Dawidzie, to może tak zostaniemy już przy tobie. Powiedz nam, co w całym procesie mentoringowym było dla ciebie takim największym wyzwaniem albo czymś nowym, najbardziej takim interesującym?
No myślę, że wyzwaniem było pogodzenie tego wszystkiego z pracą na pełnym etacie, z zaocznymi studiami, ze zgraniem naszych grafików, ale bardzo dobrze to wyszło i jestem zadowolony z tego wszystkiego.
A spotkania w jakiej formie najczęściej udawało wam się zorganizować?
Spotykaliśmy się w formie kontaktowej, myślę, za każdym razem była to forma kontaktowa. Udały nam się również dwa bardzo ciekawe wyjazdy, z których dużo wyniosłem, także bardzo, bardzo owocnie nam przychodziła współpraca.
Panie Damianie, realizacja celu albo celów postawionych na początku programu mentoringowego udało się zrealizować, wypracować, czy też w trakcie może całego programu one ewaluowały?
Ja myślę tak, że generalnie cel, którym był tutaj, czyli pokazanie naszego doświadczenia, przekazanie tego w jakiś sposób części naszego doświadczenia i pokazanie naszego punktu spojrzenia, na pewno udało się to. Myślę, tutaj mieliśmy też z Dawidem akurat dużo czasu, żeby porozmawiać. Raz nawet, tak mówiąc, zamknęliśmy się w samochodzie i spędziliśmy kilka godzin na podróży i wtedy <laughs> naprawdę wiele tematów można poruszyć. Chyba było to najlepsze i najbardziej efektywne nasze spotkanie. Że nie mieliśmy limitów czasowych, to było, mówię, kilka godzin spędzonych na małej przestrzeni. I przeszliśmy wiele tematów, zresztą nie tylko zawodowych, ale i prywatnych i myślę, że to naprawdę dużo daje. Dawid mógł zobaczyć, powiedzmy, mój punkt widzenia, ja też skorzystałem, widząc tego, co Dawid widzi, swój punkt widzenia. No a ścieżka życia i ścieżka zawodowa przed Dawidem jeszcze jest otwarta, także jak on z tego skorzysta, to będzie tylko zależało od niego.
Czyli relacja, przypuszczam, że zostanie na dłużej, nie skończy się w dniu dzisiejszym wraz z zakończeniem programu, ale możecie liczyć na dalsze utrzymywanie kontaktu.
Zdecydowanie tak.
Tak, nawet tak na razie mamy gdzieś tam z tyłu głowy dwa takie tematy, które chcielibyśmy wspólnie zrobić. Czy one się do końca udają? Myślę, że tak, ale na razie nie zapeszajmy. <laughs>
Dobrze. Dawidzie, a Zdradzisz nam jakiś taki cel główny, który sobie założyłeś na program mentoringowy?
Jakby nie stawiałem sobie żadnego takiego bardzo konkretnego, jasno sprecyzowanego celu zaczynając ten program. Jestem sam na początku swojej kariery zawodowej i no nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać po tym wszystkim, także chciałem przede wszystkim popracować z osobą, która już swoją karierę zawodową ma rozwiniętą. Taką osobą jest właśnie Damian. Bardzo dużo się od niego nauczyłem. Bardzo dużo jakby takich, można powiedzieć, lekcji wyniosłem na przyszłość i których będę się próbował trzymać i wdrażać je gdzieś w swoim życiu. I to nie tylko były takie lekcje właśnie zawodowe, ale też powiedzmy, myślę, że dzięki temu wszystkiemu będę lepiej w stanie pogodzić również życie prywatne z zawodowym.
Panie Damianie, co pan na dzień dzisiejszy życzy Dawidowi na dalszą ścieżkę kariery, czy też po prostu w takim samorozwoju osobistym?
Ja przede wszystkim, jak rozmawialiśmy już wcześniej z Dawidem, ja mu życzę tak tego, żeby spotkał na swojej drodze odpowiednich ludzi, bo to jest ważne. Tak naprawdę to ludzie tworzą i atmosferę tego życia prywatnego i tą również tą zawodową. I żeby miał udane życie prywatne, jak będzie miał udane życie prywatne, to zawodowe również przyjdzie, a nie odwrotnie. <laughs> Także wtedy da się naprawdę to pogodzić i tego mu najbardziej życzę. Szczęśliwego życia prywatnego i również zawodowego.
Dawidzie, powiedz nam jeszcze, też odbyłeś tutaj cykl szkoleń, tak, dla elektryka.
Tak, owszem, były to szkolenia z zakresu projektowania instalacji elektrycznych. Tak, zakres dość szeroki i pracuję też zawodowo właśnie w tym temacie, także bardzo mi się to przyda. No i wyniosłem z tego parę ciekawych lekcji, plus materiały są dla mnie na stałe, z których będę mógł korzystać przez następne, można powiedzieć, lata tak naprawdę. Także szkolenie na pewno bardzo się przyda.
A jakieś takie słowo dla potencjalnych przyszłych studentów, którzy będą chcieli się tutaj zrekrutować do być może kolejnej edycji programu?
Mogę tylko powiedzieć, że zachęcam. Nie dość, że mogą skorzystać na szkoleniach właśnie i branżowych, i miękkich, a jedne i drugie są potrzebne w pracy zawodowej, to mogą spotkać naprawdę świetne osoby i wiele się od nich nauczyć i może gdzieś pomoże im to w podjęciu pewnych decyzji w życiu.
Dziękuję bardzo za poświęcony czas, dziękuję za tą półroczną współpracę z nami, z Biurem Karier, jak i również pomiędzy mentorami i mentee. Serdecznie jeszcze raz gratulujemy wytrwałości i w ogóle chęci przystąpienia, tak, Dawidzie, tutaj głównie do ciebie, że właśnie jako student podjąłeś się tej rękawicy i chciałeś jeszcze więcej wycisnąć z tego studiowania. A mentorom tutaj też do pana Damiana duże podziękowania za chęć właśnie podzielenia się własnym doświadczeniem i znalezieniem czasu na to, żeby ci młodzi ludzie no, łatwiej wkroczyli na rynek pracy.
Dla nas też to był dobry czas, myślę, dla obu nas, ale bardzo fajnie nam się współpracowało również z biurem karier, także. <laughs> I to chyba i nie tylko na tym poziomie, jak w tej chwili tutaj rozmawiamy, ale też może i w szerszym, tak jak widzę, że zaczyna coś z tego kiełkować.
Dziękuję. <laughs> Ekstra, bardzo dziękujemy. No i do zobaczenia.
Fajnie, dziękuję.
Dziękujemy.